Jestem w Sierczy, tuż obok granicy z Wieliczką. Za mną prawdziwie ciepły, rodzinny dom położony na dużej, szesnastoarowej działce. Bardzo blisko stąd, zaledwie pięć minut drogi, dojedziemy do stacji Wieliczka Park, stąd szybciutko dojeżdżamy do Krakowa. A jesteśmy w miejscu prawdziwie zielonym, z pięknym widokiem, spokojnym i cichym. Na parterze znajduje się przedpokój, jasny salon połączony z jadalnią, półotwarta kuchnia, gabinet oraz łazienka z prysznicem. Klatka schodowa umiejscowiona została w centrum domu, dzięki czemu ma on ciekawy, a jednocześnie bardzo funkcjonalny układ. Dwa tarasy, jeden zadaszony, jeden otwarty, zlokalizowane są od strony południowej i rozciąga się z nich piękny widok na wzgórza i drzewa. Na piętrze znajdują się trzy spore pokoje. Master bedroom z przestronną szafą, miejscem do pracy i balkonem, dwie sypialnie, każda z nich z dużą garderobą, łazienka z wanną oraz duży schowek dostępny z przedpokoju. Powierzchnia użytkowa nieruchomości wynosi sto osiemdziesiąt metrów kwadratowych. Ten dom jest pełen muzyki i wewnętrznej harmonii. Jestem przekonana, że nowi właściciele bardzo szybko poczują się tutaj u siebie. Zapraszam do prezentacji.